Jesteśmy teraz w mieszkaniach treningowych. Chciałbym Wam zaprezentować zjazd po schodach tyłem. Wiem, że jest tutaj winda, ale czasami winda może się popsuć i nie mamy wtedy jak zjechać. To wtedy ten zjazd tyłem na pewno nam się przyda. To tak się wydaje strasznie, że ten tyłem musimy się ustawić do kierunku jazdy, ale jeśli zapamiętamy kilka ważnych rzeczy, to naprawdę nie jest nic to naprawdę trudnego. Jak mamy możliwość wybrania strony prawa, lewa, to wiadomo, że zawsze robimy na tą rękę silniejszą. Tak jak mówiliśmy, do przesiadania do samochodu, czy z podłogi na wózek, czy z wózka na podłogę, zawsze ta ręka silniejsza powinna albo zostawać na wózku, albo trzymać się poręczy. Gdy nie mamy takiej możliwości, no to niestety musimy zrobić to na tą gorszą stronę. Akurat tutaj poręcz jest na prawą stronę, ja jestem praworęczny, no to akurat dobrze się składa. Dojeżdżamy sobie do tyłu, oczywiście kontrolujemy, żebyśmy nie spadli, bo tam nas nikt już nie złapie. Nawet nie chcę myśleć, co by się stało, jak spadniemy. Łapiemy się prawą ręką poręczy. Delikatnie cofam sobie kółkami do tyłu, tak nad prawie koniec schodka. Wózek zawsze musi być prosto, nie może być wózek pod kątem, zawsze staramy się prosto ustawić wózek. Tak jak do wjeżdżania na krawężniki, tak samo z zjazdu ze schodów. Prawa ręka mocno trzyma i ta ręka nie może puścić. To jak już się trzymamy, to już musimy się mocno trzymać. Pierwszy schodek zawsze jest na najgorszy. Nie zwracajcie uwagi na to, że kółeczka małe będą walić o schodki, bo tak to po prostu jest i nie da się nic z tym zrobić. Druga ręka idzie na ciąg. Też trzymamy i nie puszczamy. W momencie zjazdu maksymalnie kładziemy się klatką na kolana, żeby bardzo dociążyć przód, a nie odchylać się do tyłu. Spójrzcie, jaki zrobię ruch. Od razu się kładę do przodu. Dociążam tutaj przód, prawą ręką przesuwam rękę, lewą ręką trzymam ciąg, nie puszczam ani prawą ręką, ani lewą. I znowu kolejny schodek, znowu dociskam tutaj kolana. Znowu prawą ręką popuszczam na poręczy, lewą ręką trzymam ciąg. I znowu kolejny schodek. Cały czas jestem pochylony do przodu, nie odchylam się, cały czas dociskam przód. Kolejny schodek. Zawsze musimy zachować tutaj też odległość, żeby na końcu nam nie brakło tutaj miejsca. Dobrze by było tak zacząć. Tu troszkę było gorzej zacząć, bo jest ten słup, ale zawsze pamiętajmy, żeby tak od przeszkody, żeby tak było gdzieś od ściany, tutaj w tym momencie od szyby ze 20 cm. Tu troszkę było tak pod skosem.
I mogę tutaj troszkę się nie wyrobić, ale nadrobię sobie to w inny sposób. Gdy nam wózek troszkę zjedzie krzywo, czy koła nierówno zjadą, też nie panikujmy. Trzymajmy mocno ciągi, tutaj prawą ręką i nic się to wielkiego nie stanie. Najgorsze jest panikowanie. Niby mam już ostatni schodek, ale jeszcze do końca nie zjechałem. Tu, jak mam upuszczone kółeczki na podłoże, wtedy jest koniec zjazdu. Dziękuję.